Voilà. Fra le settimane se ne stra.
Czekaj mnie, nie śpij, po trzeciej wrócę, siedź. Piękna trzecia jest, słońce świeci dzień. Niech nie wchodzi pan.
Czemu?
Bo śpi,
Nic nie szkodzi.
Będzie się gniewał.
Nie. Będzie.
Brałeś już kiedyś udział w tym konkretnym festiwalu. Dlaczego w ogóle zgłosiłeś się do pracy przy nim?
Dlaczego się zgłosiłem? Myślę, że to szkoła raczej nas wytypowała i nasz spektakl do tego, żebyśmy tutaj występowali. Yy, ale brałem już udział w tym festiwalu, raczej braliśmy, cała moja grupa, to jest dziewięć osób, to jest w ogóle, tak powiem, w ramach wstępu. Yy, Wydział Wokalno-Aktorski z P W S T w Krakowie. <laughs> Jest nas dziewięć osób. Byliśmy tutaj dwa lata temu, występowaliśmy wtedy mm, gościnnie, jeszcze będąc na drugim roku, z piosenką rosyjską, tak na zakończenie festiwalu. E, tak, żeby było miło <laughs> i tak dalej. No, byliśmy już tutaj, także no, wspominam tamten wyjazd bardzo sympatycznie, było, było fajnie. Fajna organizacja i fajni ludzie.
Rozumiem, że przedstawienie spektaklu już wcześniej był przygotowany. Czy mieliście jakiś wpływ w jego tworzenie, czy to zamysł i pomysł reżysera?
Ym, oczywiście wiadomo, że wszystko opiera się na jakimś tam głównym zamyśle reżysera, który przychodzi ze swoją wizją spektaklu i, i wie, czego od, czego od nas chce, wie, co chce pokazać na scenie. Mieliśmy jakiś tam wpływ, mieliśmy na poszczególne jakby momenty tego. Generalnie budowaliśmy sami te postacie, no gdzieś tam, gdzieś tam staraliśmy się przynajmniej, bo i tak jesteśmy tutaj troszeczkę ograniczeni formą, muzyką i, i, i tym wszystkim, że to jest spektakl muzyczny, czyli cały czas praktycznie nie ma tekstów takich mówionych stricte, dramatycznych, wszystko jest jakby w formie muzycznej i to było jakieś tam gdzieś tam ograniczające, żeby się mieścić w tempach i tak dalej, no ale na tyle, na ile każdy mógł, to starał się swoją postać gdzieś tam Zbudować, oczywiście pracując razem z reżyserem, który też tutaj jakby miał skonkretyzowaną wizję tego spektaklu.
Na świecie któż moje troski dzieli?
Nigdy, przenigdy, ach, jednak chcę w szczęściu drugich własne umieszczę.
Pisać będziesz, aniele, jakżem wdzięczen wiele, o gdybyś mogła w mym sercu czytać. Przykrzyło mi się siedzieć i klopłem.
Nie, ja wiem, co się dzieje.
To jest nasz drugi w Polsce festiwal, albo trzeci, a za granicą byliśmy już w Petersburgu, w Moskwie, w Nancy we Francji. Także no sporo jeździmy. A czy to daje możliwość rozwoju? Każde nowe przedstawienie na nowym gruncie jest dla nas lekcją. No bo trzeba się jakoś do tego przygotować, zagrać w nowej przestrzeni, zaadaptować siebie na te warunki w bardzo krótkim czasie. Często się gra dla ludzi niemówiących w tym języku, w którym my gramy. Dzisiaj, jak widać, są napisy, ale nie zawsze są napisy, nie zawsze organizatorzy myślą o tym i wtedy aktor ma zadanie dopiero prawdziwe, żeby się przez tę rampę przebić, <clears throat> czegoś od tego widza chcieć, jakoś go do swojego świata wciągnąć i no, zainteresować go swoją opowieścią. Trudno jest, jeżeli nie rozumie się słów, prawda? Ale to jest język aktora jest językiem międzynarodowym i wiele rzeczy się rozumie bez słów tak naprawdę. To jest chyba główna zaleta i główna jakby lekcja na każdym festiwalu.
Jednak jest, ta miłość trwa dowiedziona. Czym szczęśliwsza, że, że w tę miłość nie wierzę jak on. On kocha ją i ona jego.